W klinice hematologii, która jest ośrodkiem o długich tradycjach, jest to wieloletnia szkoła hematologii pana profesora Robaka, staramy się wdrożyć wszystkie te nowoczesne strategie terapeutyczne do naszego portfolio leczniczego. Jest to możliwe nie tylko dzięki ogromnemu zaangażowaniu zespołu, jest to możliwe również dzięki wprowadzaniu i wdrażaniu nowoczesnych technologii, takich jak transplantacje komórek krwiotwórczych, immunoterapię za pomocą limfocytów C A R, które wdrożyliśmy również w ostatnim czasie. Ale jest to również możliwe dzięki współpracy wielodyscyplinarnej, która jest możliwa dzięki pracy w wielospecjalistycznym szpitalu posiadającym dostęp do różnych specjalizacji medycznych i taka współpraca pomiędzy oddziałami również poprawia istotnie jakość pracy naszych lekarzy. Ostatnio podjęliśmy kolejne wyzwanie. Otwieramy nowy oddział hematologiczny. Mamy ambicje stworzenia pierwszego w Polsce i referencyjnego oddziału do leczenia ostrych białaczek, czyli chcemy stworzyć prawdziwy Leukemia Unit. Mamy już właściwą infrastrukturę, piękny, nowoczesny budynek. Pacjenci czekają, a my liczymy, że na początku przyszłego roku będziemy mogli wykonać kolejny krok do przodu i rozpocząć nowy etap w leczeniu ostrych białaczek, oferując pacjentom nie tylko najnowocześniejsze terapie dostępne w Polsce, ale również dostępność do nowych leków w ramach badań klinicznych. Tak więc jest to dziedzina, która zapewnia nie tylko stały rozwój medyczny, ale również rozwój naukowy i wszyscy, którzy chcą dodatkowo rozwijać się naukowo, będą mogli znaleźć tutaj miejsce. I w związku z tymi nowymi wyzwaniami jesteśmy otwarci na wszelką współpracę z kolegami, koleżankami internistami czy lekarzami rezydentami, którzy chcieliby być częścią tego wielkiego wyzwania, które się podejmujemy i razem z nami tworzyć taki nowy zespół Leukemia Unit.